Witam się z Wami, moi drodzy, w kolejnym odczycie kart Tarota na moim kanale, kanał Ezo Tarot. Witam się z Wami serdecznie. Dziś, jak już widzicie po tytule, odczyt kart Tarota, co się u niego, u niej dzieje teraz, co się dzieje u tej osoby obecnie. Pamiętajcie, kochani, czytanie jest czytaniem ogólnym, nie z każdym musi rezonować. Wy wizualizujcie osobę z Waszego serca, z Waszej myśli, niezależnie od relacji, w jakiej tu i teraz jesteście. To takie przypomnienie dla osób, które być może trafiły na mój kanał po raz pierwszy przy wyborze kart Tarota. Kochani, jak już widzicie, wybór Tarota, czyli wybór karty przy Was. Wy wybieracie sobie kartę, która graficznie Was najbardziej do siebie przyciąga, która przyciąga Waszą uwagę, która Waszą uwagę skupia. Zastanówcie się, możecie przystopować, myśląc o osobie z Waszego serca i wtedy wybrać sobie kartę jako przewodnika dzisiejszego odczytu. Oczywiście zawsze powtarzam, jeżeli jesteście gotowi, jeżeli chcecie czytanie na relacje, bo ja takimi odczytami się zajmuję, czyli czytanie, analizy partnerskie, relacje między Wami, kochani, plus ewentualnie pytania konkretne do tarota, ale nie wykonuję czytań ogólnych na przyszłość przy Was, czyli na zdrowie, pieniądze, pracę i tak dalej. Ewentualnie możecie zapytać konkretnie karty o pracę, czyli Wasze pytanie do tarota związane z pracą, związane z materialnymi sprawami, z różnymi sprawami Waszego życia, oprócz zdrowia, gdyż na zdrowie, choroby, śmierć kart nie rozkładam, gdyż za te drzwi, tak jak mówię nieraz, to są drzwi, za które ja zaglądać nie chcę. I kochani, bez zbędnego przedłużania, mam nadzieję, że wszystko już wyjaśniłam. Przedstawiam Wam, pokazuję Wam, to jest karta numer 1. Jeżeli ta karta przyciąga Twoją uwagę, wybierz sobie tą kartę jako przewodnika dzisiejszego odczytu dla Ciebie. A to jest karta numer 2. Ja sprawdzę tu i teraz, co dzieje się przy osobie, o której myślisz, co karty pokażą przy Waszej znajomości ewentualnie. Kochani, zapraszam do tego odczytu i do innych, które już są dostępne na moim kanale.
No i oczywiście jak kochani, zaczynamy.
Zawsze odczyt zaczynam od karty numer 1 dla Ciebie, karty, którą sobie wybrałeś, wybraliście, tak? Karty są wcześniej przeze mnie oczyszczone i ja sprawdzam już przy Was. Sprawdzam na ten moment Waszą znajomość, Waszą relację, nie wchodząc w szczegóły, czyli nie wchodząc w to, czy to jest relacja romansowa, czy to jest relacja partnerska, platoniczna i tak dalej. Jaka relacja Was łączy. I ja sprawdzam, karta wypadła. Karta wypadła.
Karta, która mi tutaj wychodzi, jest kartą niespełnionych oczekiwań, które są między Wami. Ty masz o coś żal, o coś pretensje, macie inne oczekiwania. Ty oczekujesz czegoś innego niż mężczyzna lub kobieta, o której myślisz. Dla części z Was widzę różnicę wieku, różnicę poglądów, różnice kulturowe, różnice odległościowe między Wami. Bardzo stricte, jasno i wyraźnie wychodzi mi karta statutu materialnego, co oznacza, że różni się Wasz poziom materialny. Tutaj nikomu nie ujmując i jakby nikogo nie obrażając, ani nie dzieląc jakby na kategorie. Mówię Wam tylko w kategorii kart Tarota. Karta mówi informacyjnie, że stoją między Wami duże przeszkody, szczególnie z perspektywy spraw urzędowych, spraw materialnych, spraw związanych, no w relacje nie chcę wchodzić, ale dla części z Was z osobami trzecimi, ale osobami na zasadzie relacji ukrytych, tak? Ty nie o wszystkim wiesz, nie o wszystkim chcesz wiedzieć. Ty coś podejrzewasz, ale nie chcesz sam przed sobą wyciągnąć pewnych wniosków. Karty mi wskazują tutaj, iż właśnie tak jak na początku powiedziałam, są pewne różnice między Wami, które utrudniają Wam Waszą relację, znajomość, nawet spotkanie między Wami, nawet utrudniają w ogóle kontynuowanie tej znajomości, mimo że oboje macie uczucia do siebie, są inne sprawy ważniejsze lub stojące nad Waszą znajomością, co karta pokazuje inne oczekiwania względem siebie. Sprawdzimy teraz, co się dzieje u osoby, o której myślisz. Co się dzieje teraz? Ta osoba jest teraz w swoim domu, może bardziej przy rodzinie, w domu rodzinnym, w domu rodziców, w domu ogólnie rodziny. Ta osoba spędza czas teraz z najbliższymi. Dla części z Was wiecie, że kart na zdrowie nie stawiam, ale osoba przy Was może mieć problemy ze zdrowiem lub jej rodzice, ojciec lub matka mają takie problemy, ta osoba albo się nimi opiekuje, zajmuje lub wspiera te osoby najbliższe, czyli rodziców swoich w jakiejś chorobie. Jest jakaś choroba w tej rodzinie przy osobie, o której myślisz. Ta osoba na ten moment skupia się na rodzinie. Jest przy rodzinie i z rodziną tą osobę widzę. Czas spędzany z rodziną, z najbliższymi. Zaraz wejdziemy głębiej jeszcze w ten odczyt, zobaczymy.
Co się dzieje przy tej osobie teraz? Bardzo mocno ta osoba skupia się na nie tyle pracy zawodowej, nie tyle skupieniu na pracy zawodowej, co zdobyciu jakiejś większej gotówki. Ona myśli o pieniądzach, ale tak jak mówię, nie z perspektywy pracy, tylko z perspektywy zdobycia większej gotówki. Ma jakiś plan, ma jakiś cel, ma jakiś pomysł lub na coś potrzebuje większej gotówki. To może być związane nawet z wzięciem jakiegoś kredytu, pożyczki, wsparcia finansowego, gdyż ona albo myśli o otworzeniu czegoś swojego, ma jakiś biznesplan w głowie, albo o kupnie domu. Na ten moment dla części z Was ta osoba również ma coś do sprzedania. Karty mogą działać w dwie strony, bo Wy też możecie mieć jakąś nieruchomość do sprzedania. Kochani, to się dzieje przy tej osobie, przy mężczyźnie lub kobiecie, o której myślisz. Dla części z Was karty wskazują na takie znaki zodiaku, mimo że odczyt jest dla wszystkich znaków, to ja tu widzę przede wszystkim znaki zodiaku koziorożce, widzę znaki zodiaku wagi, kochani, i znaki zodiaku baran oraz no, rak i lew, ale tak bardziej z przewagą dla raków, czyli albo wy, albo osoba, o której myślicie, lub oboje jesteście spod, <clears throat> przepraszam, <clears throat> spod tego znaku, co oznacza bliżej z przewagą dla raka. To mogą być osoby, które no, większość mi tu wychodzi raków. Są jakieś pojedyncze jednostki, gdzie karta pokazuje lew, ale z przewagą dla znaku zodiaku rak. Tak mi, kochani, wychodzi przy Was. Ja jeszcze zobaczę, co czuje, co myśli ta osoba teraz. Ogólnie, co czuje, co myśli teraz. Wycofanie, pracę nad sobą, zmianę, wyjazd. Takie mam myśli związane również ze stratą pieniędzy lub nałogami. Ta osoba, powiem Wam, że tam mi wyszły też ten aspekt zdrowotny, na który ja nigdy nie chcę stawiać kart, ale jeżeli mi się pokazuje, to ja jakąś tam informację dam. Karty mi tutaj pokazują, ta osoba może mieć problem z nałogami lub konsekwencją bycia w nałogu jakiś czas temu i ona pracuje nad sobą, aby wyjść z jakichś problemów, tarapatów emocjonalnych również. Tak mi to, kochani, wychodzi. Tak mi to, kochani, wychodzi. No, ta osoba również płaci za coś teraz. Płaci, ale w sensie takim, wiecie, w cudzysłowiu. Ona płaci za swoją naiwność, głupotę, za zaufanie komuś. Ona teraz płaci. No, takie gorzkie łzy mi tu przy tym mężczyźnie lub kobiecie wychodzą.
To się dzieje teraz. To się dzieje tu i teraz, w momencie jak te karty odsłuchujecie. Ja zapraszam do odczytu dla karty numer 2, jeżeli tym odczytem jesteście również zainteresowani. Czekam na komentarze z Waszej strony, czekam na interakcję po drugiej stronie od Was i tak jak mówię, zapraszam na odczyt dla karty numer 2. No i kochani, karta numer 2, karta, którą sobie wybraliście jako drugą z kart oczyszczonych. Sprawdzamy stan Waszej relacji, status, statut Waszej relacji. Co karty będą chciały tu i teraz przy Was powiedzieć, przy Waszej znajomości. Wielkie połączenie dusz, bratniej duszy. O, widzieliście to, jak karty wyskoczyły? Bratniej duszy, wzajemnego zaufania, wzajemnego, kochani, dzielenia się. Oboje jakby macie trudne życie, powiem to w cudzysłowie. Oboje mieliście jakieś niespełnione relacje, niespełnione związki, nie mieliście zbytnio szczęścia w miłości, ale w miłości takiej satysfakcjonującej. Będziecie wiedzieć i czuć, o co mi tu i teraz chodzi. W miłości bezgranicznej, w połączeniu dusz, tak jak ja to mówię, bratnich dusz. Kochani, no część z Was jakieś związki miała, ma lub jest nawet w trakcie jakiejś relacji, związku, ale to nie jest to uczucie, które łączy Was z osobą, o której myślicie. I tak jak mówię, dla karty numer 1 mi wyszło i część pewnie osób ogląda z pierwszego odczytu, bardzo mocno wychodzą mi znaki zodiaku teraz. Lew, kochani, wychodzą mi takie znaki zodiaku jak bliźnięta, ryby, kochani, skorpiony i panny w tym momencie, czyli albo wy, albo osoba, o którą pytacie, jest spod tego znaku, tak? Lub oboje jesteście spod tego samego znaku. Relacja na ten moment, może nawet nie bym powiedziała, że przechodzi jakiś kryzys, ale przechodzi transformację. Dla części z Was będzie oznaczało to, że ta osoba powróciła do Waszego życia lub ta relacja zaczyna się rozwijać, lub zaczynacie wchodzić na jakiś wyższy level Waszej znajomości. Jeżeli jest brak kontaktu na ten moment, to karta pokazuje, iż czekacie na to, aż ta osoba przemyśli swoje zachowanie, odezwie się do Was. Ja sprawdzam, co się dzieje u mężczyzny lub u kobiety, o której myślisz. Co się dzieje teraz u kobiety lub u mężczyzny, o której myślisz? Ta osoba, o której myślisz, jest pod silnym wpływem kogoś spod znaku ryby. Dla części z Was karta pokazuje, iż Tak jak tu Wam pokazuję, dla części z Was karta pokazuje, iż ta osoba też może być spod znaku ryby, ale ryby mają na nią wpływ. Bardzo mocny, bardzo silny. Ta osoba stoi na rozdrożu swojego życia, ma problemy finansowe, materialne, ma jakieś długi i tu może wyglądać na osobę, która jest dobrze ustawiona życiowo, dobrze wygląda, jest bardzo zadbana, ale robi dobrą minę do tak zwanej złej gry, ale nie w stosunku do Was, tylko ogólnie. Ona zachowuje jakieś pozory. W życiu zachowuje pozory. Zachowuje się tak, jakby chciała być odbierana. Wy czegoś nie dostrzegacie. Coś przemyka Wam koło Waszego nosa. Ta osoba wybiera się w jakąś podróż, w jakiś wyjazd. Planuje wyjechać z kimś. Od razu mówię, to nie jest wyjazd w pojedynkę. Ta osoba z kimś wyjedzie pod przykrywką wyjazdu z pracy, wyjazdu w jakichś sprawach. Na ten moment, na tą chwilę widzę, iż no, ten wyjazd może pogmatwać Waszą relację, poplątać Waszą znajomość, wprowadzić chaos i zamieszanie. I tutaj, kochani, no niestety czarne chmury widzę przez to, co się będzie działo w życiu tego mężczyzny lub kobiety, o której myślisz. Wpływają na tą osobę, wpływa ktoś spod znaku ryb. Kochani, i teraz tak, co się dzieje dalej w życiu tej osoby teraz? Ona nie zrezygnuje po części z Was, ale nie zmieni też nic w swoim życiu. Na ten moment ma trudny moment. Na ten moment ma trudny moment. Na ten moment stoi przed wyborem i ona będzie wybierać, co dalej ma się dziać w jej życiu, jakie kroki ma wykonać. Zmieni pracę. Ta osoba zmieni pracę. W najbliższym przynajmniej miesiącu zmieni pracę. Zmieni miejsce zamieszkania. Zmieni otoczenie, zmieni przyjaciół, zmieni znajomych. Kochani, i dla części z Was widzę też, i znów mi wychodzi aspekt zdrowia, mimo że mówię Wam, że na zdrowie kart nie stawiam. Ta osoba dowie się czegoś odnośnie sfery aspektu zdrowia. Ta osoba będzie przechodziła jakieś badania, będzie myślała i już myśli o zrobieniu jakichś badań, nie za dobrze się czuje. Dla części z Was również ta osoba, o której myślicie, właśnie wychodzi mi spod znaku ryby, ta osoba, ty tego nie dostrzeżesz, to przemknie koło twojego nosa. Bądź czujny, czujna, zwróć uwagę na zachowanie mężczyzny lub kobiety, zauważ, że coś go lub ją trapi. Co czuję teraz? Nieciekawie się dzieje w życiu. Nieciekawie. Dla mnie w kartach wychodzi to młody człowiek, czyli młoda kobieta, młody mężczyzna. I tu skala wieku to jest między Ja bym powiedziała między 30-45 lat oczywiście. Co czuję? Ale niedobrze się dzieje w jego, jej życiu. Zbyt dużo obowiązków i zbyt duża odpowiedzialność jest na głowie tej osoby. Ta osoba sobie emocjonalnie nie radzi, jest pod silnym stresem i wpływem kogoś, kto nią manipuluje. Dosłownie ma złożone ręce, nie wie co robić, w złotej klatce siedzi, tak? Jest spętana, jest związana, kochani. Co czuje teraz? Czuje, że musi, i tutaj mi wychodzą byki i barany. Kochani, ta osoba czuje, iż musi zadbać o rodzinę przede wszystkim, swoje uczucia i swoje takie, jakby wam to nazwać, tą kartę, słowo mi uciekło, swoje potrzeby odsuwa na dalszy plan. Analizuje, kalkuluje, w którą stronę powinna pójść. Na ten moment nie widzi innego rozwiązania. Jak nawet bym powiedziała, będzie zawieszenie relacji między wami. Przez to, że właśnie ona czuje się spętana swoim życiem tu i teraz, sprawami, które ją przygnębiają, obciążają bardzo i ona nie widzi innego wyjścia, jak najpierw zamknąć i poukładać jakiś etap w swoim życiu, który was nie dotyczy stricte teraz, a potem wrócić do tego, co was łączy. No tak mi, kochani, to wychodzi. Ja jestem bardzo ciekawa. Jestem bardzo ciekawa, jak wam to się, jak wy to w ogóle odbierzecie, jak wy to odbieracie, kochani, z drugiej strony. Jaka będzie wasza interakcja po drugiej stronie na ten odczyt, na te karty. Piszcie w komentarzach. Ja się z wami żegnam. Życzę wam wszystkiego jak zawsze, co najlepsze ze swojej strony. Oczywiście zapraszam do kontaktu, jeżeli chcecie, jesteście gotowi, przede wszystkim na odczyty prywatne. Kontakt zawsze jest w odczycie lub gdzieś pod odczytem, pod spodem, pod filmem u mnie. Ja się jeszcze raz z Wami żegnam. Wszystkiego co najlepsze wysyłam ze swojej strony. Kochani, do kolejnego czytania. Trzymajcie się ciepło. Cześć.